Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. Chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać o organach i o muzyce organowej. Dzisiaj bardzo proste skojarzenie, organy to kościół. Bardzo często, a raczej najczęściej możemy właśnie tam spotkać tego typu instrumenty. Niemniej jednak jest to naprawdę skomplikowany instrument, a jego pojawienie się w kościele nie jest takie oczywiste. Kiedy zostały organy wynalezione? Otóż organy wynaleźli starożytni Rzymianie. Ci organizowali występy w koloseach, w cyrkach i zaczęli zauważać pewien problem. Otóż, żeby taki występ odpowiednio dobrze się oglądało, musiał być nagłośniony. Przy dużej arenie wymagało to kilku orkiestr rozstawionych w kilku miejscach takiej areny, tak żeby wszyscy widzowie słyszeli muzykę. Ale w związku z tym, że w dawnych czasach nie było takich wynalazków technologicznych jak mamy dzisiaj, różnego rodzaju elektronicznych pomocników, głośników odsłuchowych, komunikacji przez krótkofalówki, to bardzo często zdarzało się, że te orkiestry grały troszeczkę nierówno, z pewnym opóźnieniem wynikającym z echa, które robiło się na takim stadionie. To też powodowało, że oglądanie takiego występu było nie do końca komfortowe. No i starożytni Rzymianie zaczęli zastanawiać się, jak sobie poradzić z tym problemem. No i wymyślili. Piszczałki, trąbki dalej będą rozstawione na całym stadionie, tak żeby wszyscy dobrze słyszeli muzykę, ale można zrobić tak, żeby napędzać je z jednego miejsca, uruchamiać je z jednego miejsca, aby grały wszystkie równo. No i tak wymyślono pierwsze organy. Oczywiście dzisiejsze organy są dużo bardziej skomplikowane niż te ze starożytnego Rzymu, aczkolwiek chciałbym wam powiedzieć ciekawostkę, powołać się tutaj na pewien autorytet, a mianowicie na profesora Szadejko z Gdańska. To dzisiaj żyjący organmistrz powiedział kiedyś, że organy według niego to najbardziej skomplikowana maszyna wynaleziona przez człowieka do czasu maszyny parowej. No jak wiemy, maszyna parowa to jest dopiero osiemnasty, dziewiętnasty wiek, kiedy zaczyna się popularyzować. Organy, choć dużo starsze, swym zaawansowaniem technologicznym są niewiele mniej skomplikowane. Ale teraz pojawia się pytanie, skąd organy w kościele? Przecież to jest instrument bardzo, bardzo drogi, wymagający dosyć sporych środków na utrzymanie, a jednocześnie pojawił się w kościele. W kościele, który przecież w założeniu miał być instytucją ubogą, nie skupiającym się na życiu doczesnym, na bogactwach, ale w dawnych czasach Kościół jako instytucja przeżywał pewien kryzys wiary. Ludzie przestawali chodzić do kościoła i władze kościelne zastanawiały się nad tym, co z tym zrobić. No i wymyślono, wizyta w kościele powinna stwarzać efekt wow.
Także jeżeli ktoś przyjdzie do kościoła, będzie pełen podziwu i będzie chciał tutaj wrócić. I od tego czasu w kościołach zaczęły się pojawiać różnego rodzaju piękne rzeźby, bogato zdobione obrazy, malowidła. Pomijając walory estetyczne danej świątyni, to tego typu dzieła sztuki miały również walor edukacyjny. Niepiśmiennym ludziom można było wytłumaczyć historię z Pisma Świętego, pokazując to na obrazach. Na dodatek przecież z wyższą sztuką, tak jak rzeźby, obrazy, większość osób w ogóle nie miała do czynienia. Tego typu rzeczy owszem powstawały, ale na użytek prywatny możnych tego świata. A tu nagle okazuje się, że w kościele za darmo można podziwiać tego typu dzieła sztuki. A skąd organy? No, tu po prostu wchodzi matematyka. W związku z tym, że wizyta w kościele powinna stwarzać efekt wow, to msze powinny być odpowiednio podniosłe, odpowiednio uroczyste. A to wiązało się z tym, że trzeba zatrudnić orkiestrę, która będzie takiej mszy przygrywać. W zależności od kościoła mogło to być nawet kilkadziesiąt osób. No i spójrzmy na to w ten sposób. Kilkadziesiąt osób, które co tydzień grają do mszy, to kilkadziesiąt pensji, które proboszcz co tydzień musi im wypłacić. Albo robimy zrzutkę wśród mieszczan, kupujemy bardzo drogi instrument i zatrudniamy jednego organistę, no i parę osób, które będą pracować przy miechach. Po prostu w kosztach bieżących mamy mniej pieniędzy co tydzień do wypłacenia. To powoduje, że organy zaczynają popularyzować się w kościołach. A teraz chciałbym wam powiedzieć jeszcze jedną ciekawostkę. W Gdańsku był największy ośrodek sztuki organowej. Sztuki w kontekście tworzenia organów, tworzenia tych instrumentów. Mieliśmy jednych z najlepszych organmistrzów na świecie. Największy tego typu ośrodek na wschód od kolonii. Gdańszczanie bardzo mocno upodobali sobie organy. I jest tam naprawdę kilka bardzo ciekawych instrumentów. Chociażby organy w Katedrze Oliwskiej, o których pewnie słyszał każdy. Swego czasu największe organy na świecie, liczące sobie pięć tysięcy piszczałek. Żeby na nich zagrać, organista musi umieć obsłużyć pięć manuałów, pięć rzędów klawiatur, na których organista odpowiednio naciskając klawisze odgrywa muzykę. Oczywiście po bokach zmienia się ilość dźwięków, akordy, a także gra się na organach nogami. To potężny instrument, który poza tym, że wydaje z siebie dźwięki, to posiada jeszcze elementy ruchome w postaci dzwonków, gwiazdek i aniołków. Nie wiem, czy mieliście okazję być kiedyś w Katedrze Oliwskiej, ale tam prezentacji organowej chyba jest najłatwiej wysłuchać. Bo ja wiem, że w wielu kościołach po prostu są organy i one grają do mszy. Natomiast w Archikatedrze Oliwskiej grają na pokaz. Można tam posłuchać różnego rodzaju koncertów muzyki organowej. Niegdyś to były największe organy na świecie. Dzisiaj nie są nawet największe w Polsce.
Zależy, kogo się zapyta. Największe organy w Polsce znajdują się albo w Licheniu, albo we Wrocławiu, ponieważ organy można mierzyć w kilku parametrach, takich jak chociażby ilość piszczałek, ilość dźwięków, które są w stanie z siebie wydobyć, zakres częstotliwości, na którym są w stanie grać. No i w niektórych z tych parametrów są większe w Licheniu, w niektórych we Wrocławiu. Natomiast największe organy na świecie znajdują się w Stanach Zjednoczonych. Liczą sobie ponad trzydzieści tysięcy piszczałek. I uwaga, niektóre instrumenty organowe są tak wyśmienite, że są w stanie grać infra i ultradźwięki. Tylko zaraz, zaraz. Czy przypadkiem infra i ultradźwięki to nie są dźwięki, których ludzkie ucho nie słyszy? Oczywiście, że tak. Infradźwięki to dźwięki poniżej skali słyszalnej, ultradźwięki powyżej skali słyszalnej. No ale z drugiej strony, po co tworzyć instrument, który wydaje z siebie dźwięki, których w ogóle nie słychać? Nie słychać to nie znaczy, że nie czuć. Pewne dźwięki możemy odczuwać przez naszą skórę, przez kości, przez nasze włosy i to powoduje, że doznania z odsłuchiwania danych utworów są jeszcze pełniejsze. A taką ciekawostkę przy okazji wam zdradzę. Infradźwięki wywołują niepokój. Poza tym, że na przykład niektóre instrumenty organowe potrafią wytwarzać infradźwięki, które wprowadzają w specyficzne wibracje salę koncertową czy też kościół, w którym się znajdują, to infradźwięki są też wykorzystywane w ścieżce dźwiękowej w horrorach. Jeżeli mieliście okazję być kiedyś w kinie, na takim horrorze, niby nic się nie dzieje, a was z dziwnych powodów przeszedł taki dreszczyk. To właśnie są infradźwięki, niesłyszalne dla ucha, wyczuwalne przez skórę, wywołujące niepokój, przez co horror wydaje się nam straszniejszy. No, przepraszam za tę ciekawostkę, być może przez to nigdy więcej nie pójdziecie do kina i trochę wam zepsułem kolejne filmy. Ale mam nadzieję, że potraficie jednak spojrzeć na to chłodnym okiem. Ale to nie jedyny wyśmienity instrument tutaj w naszej okolicy, bo przed wojną w Gdańsku znajdowało się ponad sto trzydzieści instrumentów organowych. Niemcy, gdy zajęli Gdańsk, zaczęli klasyfikować pewne zabytki, pewne dzieła sztuki, które w Gdańsku są. Najprościej mówiąc, podzielili je na trzy kategorie. Te bezużyteczne, te, które są użyteczne po przetworzeniu, czyli można je rozebrać, przetopić i zbudować z nich coś innego. I te, które są bezwzględnie cenne. Jeżeli chodzi o instrumenty organowe, to kategorie bezwzględnie cennych w Gdańsku ze stu trzydziestu instrumentów dostały tylko trzy. Z czego po pierwszym nie zostało nic do naszych czasów, po drugim została niekompletna dokumentacja, a po trzecim została kompletna dokumentacja, część prospektu i kompletne plany techniczne, także można odtworzyć te organy, a tu oczywiście mowa o organach w Kościele Bożego Ciała przy ulicy trzeciego Maja w Gdańsku. Parę lat temu z kolegami spróbowaliśmy troszeczkę ruszyć ten temat, aby odbudować te organy.
Zderzyliśmy się troszeczkę ze ścianą, bo usłyszeliśmy, że na dobry początek to powinniśmy sobie sześć milionów złotych przygotować i dołożyć tyle, ile będzie trzeba. I no to są naprawdę spore kwoty, nikt z nas tyle nie miał, ale zrobiliśmy co w naszej mocy, żeby chociaż troszeczkę ten temat pojawił się w przestrzeni publicznej. I uwaga, zrobiliśmy kilka koncertów charytatywnych, w których to zbieraliśmy pieniążki na remont tych organów i udało się zwrócić uwagę na te organy. Bo organy w Kościele Bożego Ciała, poza tym, że były wyśmienitym instrumentem, to od samego początku swojego istnienia, poza tym, że grały do mszy, to również Kościół Bożego Ciała służył jako taka sala koncertowa w Gdańsku i były na nich robione koncerty. To jest pewien ewenement, bo organy to jest bardzo wyjątkowy instrument. Nigdy nie jest budowany seryjnie. Znaczy, że każdy instrument jest inny. Każda sala, w której został zainstalowany, ma trochę inną akustykę. A co za tym idzie, jeżeli się napisze jakiś utwór na danym instrumencie, to tak jak autor by sobie tego życzył, on brzmi tylko i wyłącznie w tym jednym miejscu. Tak, na organy z Kościoła Bożego Ciała zachowały się nuty i utwory, które były tam napisane. I jeżeli udałoby się odtworzyć te organy, to mielibyśmy miejsce, gdzie możemy posłuchać tych utworów właśnie w takiej formie, jak sobie życzyli dawni artyści. Organy to w ogóle niesamowity instrument, który został zaprojektowany w taki sposób, aby być w stanie zastąpić całą orkiestrę symfoniczną. Są w stanie wydawać niebywałe dźwięki. O infra i ultradźwiękach już żeśmy sobie powiedzieli. Przyznam się szczerze, jestem fanem muzyki organowej. Uwielbiam słuchać utwory na organach, jak cała sala drży, jak wszystko pracuje, jak przychodzą mnie ciarki po plecach od tych utworów. Znam kilka ciekawych utworów organowych, ale mam do was pytanie. Czy znacie jakiegoś dzisiejszego artystę, który tworzy muzykę organową w formie rozrywkowej? I nie chodzi mi tutaj o covery znanych utworów, które ktoś przepisał na organy, na organach zagrał i to nagrał, a chodzi mi bardziej o fakt napisania czegoś od zera, co ma charakter rozrywkowy, a jest napisane na organach. Muszę się przyznać, że od dawna szukam tego typu artysty, który taki repertuar by reprezentował. Ale mam z tym pewien problem, bo tak na dobrą sprawę udało mi się znaleźć tylko jeden utwór, który spełnia tę definicję. To utwór pochodzący ze ścieżki do filmu Wielki Gatsby. A jeżeli wy znacie takich artystów, jeżeli znacie takie utwory, dajcie mi znać w komentarzach albo przez nasze social media. Na sam koniec dopowiem wam jeszcze jedną rzecz. Organy w Kościele Świętej Trójcy w Gdańsku to podobno Jedne z dziesięciu najlepiej grających instrumentów w Europie. Nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Także do dzisiaj ta tradycja organowa w naszej okolicy jest bardzo żywa i mamy bardzo wysokiej klasy instrumenty. Nie wspominając już o, oczywiście o talencie organistów. Waldemar Malicki powiedział kiedyś, że fortepian to instrument doskonały. Śmiem podważyć tę opinię, ponieważ organy pod wieloma względami są bardziej zaawansowane technicznie i mają dużo większe możliwości muzyczne. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka historia muzyczna Wam się podobała, a my słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.